No, a tutaj Michał będzie walczyć właśnie z akumulatorem, który się poważnie zastał.
O, <laughs> wiecie.
<laughs> Musimy go wyciągnąć, więc zobaczymy, <laughs> jak nam się to uda.
No poszło ładnie.
Nie no, poszło pięknie. Tak, już jeden jest wyjęty fragment.
O, zaraz myślałem, że będzie gorzej.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry, witam Was, słuchajcie, z kampera. Powoli zabieramy się za przygotowywanie go do sezonu. <laughs> To jest wszystko podnoszone na zimę, zaraz Wam pokażę, jak on wyglądał zimą. Chciałam tylko słowem wstępu powiedzieć, że to ciągle jestem ja. Trochę mam zmienioną fryzurę, ale włosy poszły na fundację Daj Włos, więc zrobiłam coś pożytecznego. A teraz Wam trochę pokażę, jak wyglądał nasz kamper zimą, co zrobiliśmy i myślę, że to się całkiem nieźle sprawdziło. Oczywiście nie będę się wymądrzać, że to się sprawdzi u wszystkich, ale może pomoże tym z Was, którzy dopiero będą mieli potem zimę przed sobą. <laughs> No dobra, więc jak widzicie, to może wygląda dziwnie wszystko, ale mamy podnoszone tutaj te niektóre materace, żeby tutaj nigdzie wilgoć nie była. Tu jest odsłonięty zbiornik, bo on też był odkręcony. Woda oczywiście spuszczona, wszystkie zawory poodkręcane, żeby nigdzie wody nie było. Zresztą ten kamper sam dużo spuszcza se wody. A no i wszędzie, słuchajcie, mamy zawieszane te takie pochłaniacze wilgoci. Bardzo dużo ich mamy w kamperze. No i odpukać nic się złego nie działo. Jak widzicie, część rzeczy oczywiście nie została rozpakowana. Tam na górze też są poporuszane materace. Co tydzień też wietrzyliśmy kampera, przychodziliśmy do niego oglądać go. No i tak wygląda. Póki co mamy dużo do uporządkowania. O właśnie, słuchajcie, tutaj musimy coś zrobić, bo do tej pory tu stało to łóżeczko dla malucha, ale teraz nasz maluch jest już duży, więc tutaj muszę wymyślić, czy nam się tu zmieści jakieś łóżko takie, nie wiem, może turystyczne tu wejdzie, zobaczymy. Muszę coś wykombinować, żebyśmy nie musieli składać tych foteli. Mam nadzieję, że będzie ok. Z takich rzeczy, no to lodówka jest otwarta. No widzicie, no jest ogólnie bajzel i trzeba będzie posprzątać. <laughs> Ale ja nie mam problemu z pokazaniem tego, jak jest, <laughs> bo już się nauczyłam, że kamper to taki trochę domek, taka działeczka. No i po prostu na zimę się go jakoś tak zostawia w takim stanie, żeby był w jak najlepszym potem na wiosnę. No i trzeba na wiosnę znowu się nim zająć. Teraz słuchajcie, Michał musi wymienić akumulator, bo on się rozładował totalnie i to nie tylko ten Budy. Budy jest rozładowany, ale jego się da naładować. Ładowaliśmy go, że tak powiem, przez balkon z prądu z domu. Ale ten, i wtedy też ładuje ten samochodowy, ale niestety on jest w takim stanie, że nie ruszył, więc musimy go wymienić. No i będzie trzeba jeszcze zrobić z przodu progi. Właśnie Michał dalej walczy z akumulatorem.
A jeszcze druga klama też.
O, już będzie zdejmować. A tutaj właśnie to, co Wam mówiłam, będziemy musieli zrobić tutaj mu niestety te progi na wiosnę, bo troszkę są widać. O, widać, że troszkę mamy do zrobienia, więc to jest taka rzecz, którą będzie trzeba zrobić w pierwszej kolejności. No i co, Michał, wyjmiesz czy nie wyjmiesz? <laughs> No to wyjmuję akumulator. Tylko... <laughs> Jest! Udało się! Wyjęty. Odpali czy nie odpali? <laughs> Odpalił! No to postanowiliśmy go trochę rozruszać. Jedziemy naszym kamperem na pierwszą wiosenną przejażdżkę. I tak się cieszę, jest po prostu cudowny. No i byliśmy ciekawi, jak on będzie jeździć po takiej przerwie, ale Michał, co uważasz? <laughs> Jest super!
Jest lepiej niż myśleliśmy.
Tak, jest lepiej niż myśleliśmy. Myśleliśmy, że może coś tam będzie, nie wiem.
O ile to i to jest.
Nie wiem co, ale <laughs> jest super.
To i to jest.
Tak się cieszę, że on odpalił. Jestem po prostu aż wzruszona tym. Jak jak słyszeliście, tam coś mu ślizga się, więc nie wiem, czy to pasek, czy coś, czy po prostu jakaś wilgoć. A tutaj teraz oglądam bagażnik, zastanawiam się, czy da się to wymienić na 4, bo mamy takie dwie rynny. Czy lepiej kupić nowe, czy da się to podmienić? Muszę zgłębić temat. Ups. Przyszłam tylko do kampera. To jest pokonanie kilkudziesięciu schodów i jednych drzwi. I czuję się, jakbym zrobiła po prostu coś strasznego. A przyszłam po śpiwory, żeby je uprać już z myślą o wiośnie i lecie. Bardziej lecie, bo coś muszę robić. <laughs> Więc strasznie głupia sytuacja. Nie umiem sobie z nią jeszcze poradzić. Kocham kampera. I najchętniej bym gdzieś nim pojechała. Leżę sobie w hamaku, a tam w tle widać kampera. I on se stoi, ale mamy z nim problem, ponieważ znowu się rozładował akumulator i nie wiemy, co dalej. Więc prawdopodobnie jest tak, że rozładowuje Buda nam akumulator ten z przodu albo coś innego go rozładowuje, bo Buda jest totalnie rozładowana. Jesteśmy teraz podpięci pod prąd z balkonu, znaczy z mieszkania. No i zobaczymy, ale już 3 doby stoi. Właśnie przyszłam do kampera, więc ostrożnie mogę zdjąć maseczkę. I ogólnie teraz pokażę Wam, myślę, w tym filmie, co chcemy w ogóle z nim zrobić w tym <laughs> kamperze, bo myślę, że ten czas wykorzystamy trochę na takie drobnostki, a w najbliższych dniach chciałabym też nadrobić zaległości we vlogach, więc mam nadzieję, że też obejrzycie sobie z przyjemnością, bo w tym roku na pewno nie pojedziemy nigdzie za granicę, mimo że były fajne plany.
Będą też takie fragmenty, które nagrywaliśmy jeszcze w lutym, bo wymienialiśmy na przykład akumulator, bo niestety nam padł. Prawdopodobnie padły nam też akumulatory te tutaj od części mieszkalnej i one chyba też nam padły, na to wygląda. Jeszcze jutro będziemy to właśnie sobie sprawdzać. Kilka dni temu wymienialiśmy, słuchajcie, rozrusznik, więc troszkę nam tych rzeczy faktycznie poszło. I ja na blogu szykuję taki post o tym, ile kosztuje utrzymanie kampera, więc myślę, że tak po roku, bo właśnie mija rok, jak go mamy, będzie to przydatny post dla tych, którzy planują zakup używanego takiego cacuszka. Nie wiem, od czego zacząć. Ogólnie, a właśnie z takiej rzeczy to tak, musimy wymienić na pewno pompkę od wody. Teraz jej nie widzicie, ona jest tam w tym zbiorniku na wodę czystą, ponieważ ona już tam ostatnio nam podczas zeszłego roku kiepsko już zaczynała chodzić, tak zaczynała muczeć, a ona ogólnie w naszym kamperze była bardzo cichutka, więc to jest z takich rzeczy, które musimy zrobić. Tutaj na przykład w łazience to nam się łamało od kranu. Znaczy, no widzicie, to ze starości się po prostu ukruszyło. To jest taki drobiazg, ale nie wiem, czy całą wymienimy baterię. Zobaczymy, czy da się kupić ten element po prostu. I na przykład mocowanie szafek, to jest w ogóle dramat, bo on odpadł i w trakcie jazdy te szafki mega stukają. To nie jest oczywiście coś, co sprawia, że nie da się nim jechać, ale jest takie dosyć wkurzające, więc muszę zobaczyć. O, widzicie, tu jest widać jakąś resztkę, ale to w ogóle nie trzymało, więc muszę zobaczyć, czy da się coś takiego dokupić. Więc to są takie rzeczy, które na pewno musimy zrobić. Że spokojnie można zdjąć te pochłaniacze wilgoci. I mieliśmy rozwieszone chyba 3 czy 4 i super sprawa, serio polecam. To jest to, o czym mówiłam. Zobaczcie, to są akumulatory pokładowe. One po prostu, <laughs> one już nad ledwo po prostu wstają. A powinny dochodzić tak do 12. Rzecz, która będzie do zrobienia, to właśnie to, co widzicie. To jest pęknięta szyba. Ona są dwuczęściowe, ale ona jest po tej stronie. <laughs> Dzieci trochę ją wyłamały. I myślę, że ją skleimy. A na szczęście jest po tej stronie, no więc to nie jest jakiś tam duży problem. Oraz jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, w tym oknie. W ogóle zobaczcie, jak to, co się dzieje z tą roletą. Więc też musimy. I ten siłownik jest odłamany. Już nie będę tej rolety teraz podnosić, bo ona i tak już jest zmordowana. No i właśnie ten siłownik zaraz pomierzę i mam nadzieję, że się uda go dokupić.
Już prawdopodobnie kilka lat.
No i dzisiaj przyszliśmy do kampera i już zobaczcie te zabudowy. Już po prostu totalnie nie reagują. One mają, nie wiem ile lat, 12?
Spokojnie.
Albo i więcej. Nic.
Zjedź w prawo.
Jestem w kamperze, jest kolejny dzień. Ostatnie ujęcie, jakie widzieliście, <laughs> to było na tutaj, na ten nasz panel. I teraz chcę Wam opowiedzieć, co się wydarzyło wczoraj. A <laughs> wydarzyło się dużo i mówię to nie tylko na zasadzie, żebyście, nie wiem, jakieś dramy, tylko może też przy okazji jakieś przestrogi dla Was, nauki, może zapamiętacie, czego nie należy robić, bo wszystko skończyło się <laughs> dobrze, ale słuchajcie, mieliśmy wczoraj taką przygodę, że właśnie ruszyliśmy i tak jak Wam wspominałam, mamy rozładowane najpewniej, teraz już to wiem, martwe akumulatory te pokładowe, czyli od budy, bo w kamperze jest tak, że akurat w naszym jest akumulator rozruchowy, czyli ten samochodowy, tak jak w każdym samochodzie, a jeszcze dodatkowo jest akumulator lub dwa, u nas dwa akumulatory od budy, które zapewniają to, że jest tutaj światło, prąd <laughs> i w ogóle, i one mogą być ładowane z solara, z prądu takiego podłączonego na wtyk albo z silnika podczas jazdy. No i właśnie, on był pod ładowaniem na prąd i to już tam powinno zaświecić jakąś taką lampeczkę w głowie, że coś jest nie tak, ponieważ się nie naładowały tam, tak jak widzieliście na tym wykresie, Wam pokazywałam, że tam doszły do 6, ale wczoraj spadły do zera. Żaden akumulator nie powinien do takiej spadać, ja już to wiem i Wam to mówię. Z tego, co mi powiedziano, nie powinno się do tego <laughs> doprowadzać. Ruszyliśmy wczoraj i bardzo nam piszczał pasek alternatora. Powinno to nam wzbudzić może naszą uwagę, ale on bardzo piszczał ostatnimi czasy i doszliśmy do wniosku, że trzeba go wymienić i to mamy w planach. Chociaż teraz się zastanawiam, no ale dobra, nie będę wyprzedzać faktów. Jeszcze raz. Ruszyliśmy, żeby właśnie przejechać się kamperem, zobaczyć, czy te akumulatory się naładują, czy coś się z nimi stanie i czy w ogóle zareagują, bo podejrzewaliśmy, że trzeba je wymienić, gdyż właśnie to już jest koniec ich. No i gdzieś mniej więcej po 20 minutach, bo chcieliśmy tylko zrobić taką krótką przejażdżkę gdzieś nad rzekę, głównie po to, żeby dzieciaków też, dzieciaki wybiegać po prostu, bo teraz jak jest ta izolacja, to siedzimy w domu i nie ma za dużo okazji do takiego biegania, tak to codziennie był rower, szkoła, dom <laughs> i zakupy. No ale dobra, po około 20 minutach poczuliśmy zapach takiego palonego plastiku. Jako że przejeżdżaliśmy przez jakąś małą miejscowość, to nie wydało nam się jakoś dziwne. Uznaliśmy, że ktoś po prostu czymś pali, no bo takie zapachy często są i nie jest to nic niezwykłego.
Ale po chwili pojawił się dym. I niestety, <laughs> słuchajcie, to była nasza natychmiastowa reakcja. I w sumie jestem z nas zadowolona wszystkich, jak wszyscy sobie poradziliśmy w tej sytuacji. Michał zaczął zjeżdżać, ja pobiegłam od razu odpinać chłopaków i od razu się zatrzymaliśmy przy polu, bo nie wiedzieliśmy wtedy, co się dzieje. I po prostu chłopaków szybko wysadziłam na bosaka i powiedziałam, że mają biec, bo byliśmy na takiej pole łące. Mają biec, żeby było dalej od kampera. Wszystkich ich tam bezpiecznie usadziłam. Michał już miał przygotowaną gaśnicę. No i po prostu jak już <laughs> wiecie, no to są takie emocje, to się działa tak szybko, tak? No bo jak się nie wie, co się dzieje, a widzicie jakiś dym, czujecie jakąś spaleniznę, no to tak naprawdę dopiero po chwili się człowiek zastanawia, co się stało. No i teraz właśnie co się stało. Okazało się, że to jest tak, że jeżeli akumulatory są bardzo rozładowane lub martwe lub jest z nimi jakiś problem, to one biorą więcej energii, no, pobierają dużo energii, bo chcą więcej energii i na przykład też z tego powodu ten alternator nam bardziej piszczał, tak, ten pasek na alternatorze. I ten przepływ energii był duży i długotrwały. Nie był skokowy ani jakiś podejrzany, więc nie wywaliło bezpiecznika, ale jako że bezpiecznik jest najsłabszą materią, <laughs> to się po prostu pod wpływem tego ciepła stopił. No i z tego plastiku po prostu poszedł dymek. Nie było go dużo, no ale jak zobaczyliśmy w kabinie, wiecie, dym, no to jest, no myślę, że każdy z Was byłby w tym momencie trochę jednak przerażony. No i po prostu okazało się, że to to, więc to, co zrobiliśmy, to najpierw jeszcze odpięliśmy całą budę, żeby nie poszły jakieś zniszczenia, chociaż myślę, że nic się nie stało, to dopiero będziemy sprawdzać, jeżeli chodzi o sprzęty. No i po prostu potem odpięliśmy klemy, bo nie wiedzieliśmy jeszcze, czy ten bezpiecznik da się wyciągnąć, tak, no bo był stopiony. Klemy od tych akumulatorów tutaj naszych oraz no potem te bezpieczniki już odpięliśmy, więc jak już mieliśmy pewność, że nic się dalej nie dzieje, tak, no bo wiedzieliśmy, że to już jest wina tych akumulatorów, że z nimi jest coś nie tak. Jeszcze się upewniliśmy, czy żaden kabel się nie grzeje. I powiem Wam, że po pierwsze, no okazało się, że to nic takiego, w sensie, no jest to trochę też nasza Nie wiem, może powiedzieć wina, no ja tego nie wiedziałam, tak, że puste akumulatory czy uszkodzone mogą tak zadziałać. Mogę Wam to po prostu przekazać swoimi słowami, że jak jest akumulator rozładowany, to on bierze więcej energii i jeszcze więcej, jeszcze więcej i stąd taka sytuacja.
O, i tutaj widać tą kostkę. I tutaj były dwa bezpieczniki i ten jeden, widać, co z niego zostało, jeszcze trochę brzydko pachnie. Już jest odpięty, no ale zostało tutaj taka nadtopiony fragment.
Dużo osób tam zaczęło pisać, że taka sytuacja miała miejsce w samochodzie, takim po prostu osobowym, jak był słaby akumulator, więc niech to też będzie może taka nauka dla Was, zapamiętajcie, żeby wiedzieć o tym. Pewnie jeszcze wielu rzeczy nie wiem o tym kamperze i w ogóle o kamperowaniu. Cieszy mnie to, że to nie jest tak naprawdę żadna usterka kamperowa, że to nie jest tak, że ten kamper nas zawiódł. No to są po prostu akumulatory, ale nic się nie stało nikomu, nic się nie stało nam, kamperowi. Za to jestem bardzo z nas dumna, że wszyscy zachowali zimną krew, wiedzieli, jak się zachować w takiej sytuacji i myślę, że to też jest cenna informacja, też może i dla Was, żeby pamiętać, faktycznie mieć pod ręką tą gaśnicę, kamizelki, wiedzieć, że trzeba oddalić się od pojazdu, że no jakoś to tak bezpiecznie wszystko ogarnąć, chociaż mam nadzieję, że ta wiedza Wam się nigdy nie przyda. Ale jestem po prostu tak dumna, że jakoś daliśmy radę. No w każdym razie, jak już wszystko odłączyliśmy i wiedzieliśmy, że już jest okej i że nic się nie dzieje, pojechaliśmy sobie właśnie nad tą rzekę odpocząć i leżeliśmy na kocu, po prostu jedliśmy to, co przygotowałam.
No i czas na piknik. Mamy takie pyszności. Tam jest nasz kamperek. Tu są znowu pyszności, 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 pyszności. I tam jest widoczek. Ha!
Tyle. No teraz tutaj nie mamy w nim prądu, więc musimy, że tak powiem, sobie przemyśleć sprawę, jak to rozwiązać, bo potrzebujemy akumulatora lub dwóch. Może tutaj w sumie pytanie do Was, jak to sobie ogarnąć. No i chyba już chcemy go dobrać do tego, żeby też zamontować solary, bo my nie mamy solarów, bo do tej pory nam wystarczyło. One jeszcze wakacje starczyły nam na 6 dni po tym, jak się naładowały w trakcie jazdy, więc nie mieliśmy takiej potrzeby, żeby w ogóle mieć solary, tak? No ale już teraz myślę, że będziemy mieć te solary i będzie nam na pewno też wygodniej, szczególnie, że ten sezon raczej zapowiada się taki mocno na dziko, chociaż dzisiaj wyszła informacja, jak to nagrywam, że będzie można już po weekendzie majowym udawać się na jakieś noclegowe miejsca, więc liczę, że kempingi też będą otwarte, chociaż liczę się też z tym, że będą tłumy, a no tłumy wiadomo nie są najlepszą opcją.
No. <laughs> No i tak, to tak koniec tej historii. A, słuchajcie, jeszcze z takich rzeczy. To może ktoś z Was miał doświadczenie. Z tyłu, teraz Wam pokazuję, mamy hak i on jest niski. Często nim szorujemy. Chcę wymienić tą kulę. Nie wiem, ktoś to przerabiał, jest to trudne. Domyślam się, że to trzeba pewnie w jakimś takim serwisie, ale no, myślę, że to by była dobra opcja, bo trochę nam zdarza się czasami nim zaszurać, a to jest mega wkurzające. No i tak, na dniach wrzucę Wam zaległe vlogi. Mam nadzieję, że sobie obejrzycie je z przyjemnością. Ja je na pewno złożę z przyjemnością. Dzisiaj jestem trochę zmęczona po tych wszystkich jednak, jakby nie było, jakichś emocjach. No ale pomyślałam, że Wam podzielę się tą historią, więc macie takiego vloga trochę rwanego, bo i macie o naszych początkach wymiany akumulatora, a potem się okazało, że jeszcze właśnie ten rozrusznik. Więc w tym roku nas trochę czeka tych wydatków z kamperem. W zeszłym roku jak go kupiliśmy, bo dzisiaj mija rok, jak nim wracaliśmy z kupna, to nic nie musieliśmy robić, no ale jednak coś tam w tym kamperze trzeba. Ale jako że zostanie z nami jeszcze kilka lat, no to trudno tego nie zrobić, no nie? No i to tak, więc to tak trochę wam nagrywam, może nie na gorąco, bo wczoraj nie miałam wcale złego głowy, ale pomyślałam, że się podzielę. Może zapamiętacie tą lekcję. Dobra, napiszcie, jak tam u Was, jak sobie radzicie z tą całą sytuacją związaną z korona. I no i tak jak powiedziałam, mam nadzieję, że sobie z przyjemnością obejrzycie zaległe vlogi. Bardzo chcę je zmontować. A tak to pracuję nad nowymi e-bookami, więc wpadajcie też na sklep Domowa TV. Pa!